Siemaneczko, za chwilę kolejne okienko transferowe w naszej karierze Barceloną i tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, potrzebujemy piłkarzy. Generalnie potrzebujemy jakiegoś słabego piłkarza, znaczy nie wiem, najlepiej jakby to był właśnie jakiś memiczny piłkarz, na przykład Krychowiak, chociaż Krychowiaka nie kupię do Barcelony, jakiś memiczny czy coś i żeby miał poniżej siedemdziesiąt overalla, no bo taki jest nam potrzebny, czasem wyskakują challenge na kole fortuny, żeby grać właśnie nisko overallowym piłkarzem, a my w Barcelonie w poważnym klubie, kurwa, nie mamy takich zawodników, mamy dużo lepszych. Dlatego najlepiej właśnie jakby był jakiś śmieszny, jakby to był na przykład jakiś Marian Chuja, żeby było śmiesznie. Mam nadzieję, że polecicie mi kogoś fajnego. A my co, przechodzimy chyba od razu do pierwszego meczu, zagramy sobie z Villarrealem. Wolałbym grać u siebie, ale zagramy na wyjeździe tutaj z Villarrealem, więc od razu ustawię sobie drużynę i lecimy z koksem. Proszę bardzo, to jest drużyna jedna z mocniejszych. Zobaczymy, jak poradzimy sobie z Villarrealem. Z ciekawości sprawdzę, jaki oni całkiem są nieźli, bo tutaj mają czwarte miejsce, także to jest bardzo ważny mecz. Bardzo ważne mecze są właśnie z tymi e, tutaj drużynami, które są niedaleko pod nami, także wypadałoby ten mecz po prostu wygrać. A czy koło fortuny nam w ogóle pozwoli wygrać? Czy nie będzie jakiegoś słabego challenge'u? Odkrywca talentów? Proszę bardzo, no. O tym mówiłem. Nie mamy takiego zawodnika, nie mamy zawodnika poniżej siedemdziesiąt overall w pierwszym składzie, dlatego troszeczkę zasady trochę tak, troszeczkę zmienię. Jest napisane, że ma być jeden zawodnik poniżej siedemdziesiąt overall, a my po prostu zrobimy dwóch zawodników poniżej siedemdziesięciu pięciu i niech będzie po prostu na bramce Kochen i Cuenca. No niestety Calafiori sobie nie zagra. Mógłbym wstawić Gittensa, ale... ale nie. Jest fryzurka fresh, także ma być też fresh giereczka. Dobrze to wygląda. Jest Rafinha, Florian Wirtz i mamy szansę. Kurczę, zablokowany. Taki mini apel mam, rzadko to robię, ale jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, bardzo bym prosił. Kto subuje, ten Sigma. I żeby nie było, ci co subują już od jakiegoś czasu, to od dawna są Sigmy. Ja pierdzielę, co to jest? Wbijamy dziesięć tysięcy subów na kanale, robimy to kurwa, ludzie. Ja pierdzielę, jest trochę problem, bo sędzia wygląda, jakby był moim piłkarzem. Bardzo podobny strój ma i mi się miesza to troszeczkę, ale dobra, jest na razie dobra sytuacja. Gavi, Gavi, ale to zrobił pięknie, jeszcze próbuję. Fajnie, fajnie, ale już za dużo. O Boże, serio? Serio? Prawie bramę straciłem. Kurwa, jak oni się bronią tutaj, takim autobusem stoją. Może z dystansu trzeba coś zrobić? Ale nie tak. Ja pierdzielę, kolejna sytuacja. Pał, Cubarsi nie dogoni. O, przepraszam.
O, nie ma, nie ma karnego, ale to był dobry wślizg, a już się bałem, wkurzyłem się, jak ja się czasem wkurzę, to kwadracik leci od razu, ale tym razem na szczęście bez faulu. O ja pierdzielę, sędzia mnie zmylił. Kurwa, ten sędzia mi się myli. Musiał założyć, kurwa, nie miał innego outfitu. To jakby nie jest tak, że jestem daltonistą, no bo ten sędzia się odróżnia od moich strojów, ale jak się nie patrzy stricte właśnie na niego, no to jest bardzo podobny kątem oka. Ej, a to by było w sumie dobre utrudnienie na koło fortuny. Sędzia ma taki sam strój jak moja drużyna. <laughs> Albo jak jeszcze lepiej, jak drużyna przeciwna, to ja bym nie wiedział, że to jest sędzia i bym uważał. By mieli dwunastu zawodników, chociaż czasami, kurwa, wcale panu sędzi wcale strój taki sam nie jest potrzebny, bo i tak, kurwa, gwiżdże na nią korzyść. No i teraz już trochę problem, ale dobrze Gavi się pokazuje do tego. Tu jest jeszcze Yamal. Yamal pięknie na lewą nogę schodzi i... gówno! O kurwa. Ajoje, ajoje. No było blisko. Też muszę jakieś zmiany zrobić. Robert Lewandowski, no bo kto inny ma strzelać bramki jak nie on. Do tego jeszcze Fermin Torres, a niech wejdzie Malo Gusto nawet. I Dani Olmo, i Frenkie de Jong, i jazda. Słabo ten mecz się układa, mamy dwadzieścia minut jeszcze na bramę. Musimy to wygrać, bo stracimy punkty. Teraz może Robert Lewandowski! Aj, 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 aj! Jeszcze faul tutaj, ale to była świetna sytuacja. Szkoda, że Robert tego nie wykończył. Ale teraz mamy szansę, to jest fajna okazja. Może dajmy Robertowi, chociaż no spróbujemy strzelić, ale to nie będzie wcale takie proste. Spójrzmy. Gol! Co? Co? <laughs> Jest bramka, Robert! Dziękuję! Dziękuję, ukłony dla ciebie. Jaki koks! Jakie okno! Ja pierdzielę! Jaki goat to jest Robert Lewandowski! No kurde, no sprzedałbym go, ale tak mi go szkoda. No widzicie, wstawiłem tylko, już mi bramę strzela. To jest nieprawdopodobne, no. Jebany, dobry jest. Nie chcę go sprzedawać, ale chyba muszę, no stary już jest. Zaraz mi odejdzie na emeryturę i nie będę miał z niego żadnego pożytku, a tak bym jeszcze troszeczkę pieniążków zarobił. Koniec! Sędzia szanowny kończy to spotkanie i mamy zwycięstwo. Bardzo mocno wymęczone. Majstersztyk ten chłop jest po prostu. Uwielbiam go naprawdę. Nie wiem, co ja bym bez niego zrobił i co ja zrobię, no bo najprawdopodobniej go sprzedam. No trzeba będzie tak zrobić. A jak tam Real Madryt? Wygrywa niestety, ale nadal mamy sześć punktów przewagi. Villarreal na dziesięć punktów się teraz od nas odsunął. Póki co jest naprawdę bardzo dobrze. W ogóle pięć bramek tylko żeśmy stracili w tej lidze, to jest też nieźle. No kurde, taki Real stracił czternaście, strzelił tyle samo. Teraz gramy z Malagą. Z Malagą chętnie szczerze bym sobie zagrał, bo pewnie bym sporo bramek nastrzelał, bo oni są w strefie spadkowej i tracą ich bardzo dużo, ale raczej przesymuluję ten mecz. Za chwilę gramy z Liverpoolem, ostatni mecz Ligi Mistrzów i zobaczymy. Może wstawimy właśnie Gittensa. Dobra, zagramy w ten sposób, damy odpocząć niektórym zawodnikom. Yamal oczywiście musi cały czas grać, bo ma super formę, więc... I kręcimy przed meczem z Malagą. Co nas czeka tymczasem? Nowy Neymar plus dziesięć do driblingu to jest, proszę państwa, i oby dostał jakiś dobry gracz. Ja pierdzielę, ja już nie mogę uwierzyć w to. A jak co jakby dostał, to na przykład Raphinha albo właśnie Yamal. Ja pierdzielę, dobra, zobaczmy, co nam koło przyniesie. Oj, to będzie Cubarsi. No to mu się zbytnio nie przyda, bo on jest obrońcą. Tak wyglądają statystyki Cubarsiego, no i tak wyglądają po dodaniu tego driblingu. Jak widzicie, overall się nie zmienił, no bo overall na piłkarzu obrońcy ma największy wpływ właśnie statystyka obrony, a jak dodamy taki dribbling mu, to do niczego nie jest potrzebny jako obrońca, więc no jest trochę zwinniejszy teraz na pewno, ale tak szczerze to no dobra, no będziemy się kiwać najwyżej, a co się może wydarzyć złego? Skipujemy meczyk, jakim wynikiem ten mecz się zakończy? dwa do zera, a jeżeli chodzi o Real Madryt, remisuje Real! Dobra, szczerze, mamy już ligę wygraną w tym momencie, ja to już mówię, to jest piętnaście meczy dopiero, ale my już mamy ligę wygraną. Powaga, powaga, zobaczcie, Walencja znowu wyprzedza Real. To jest niemożliwe, że my byśmy tutaj z Realem przegrali, jak oni tyle punktów tracą. No tak, tylko że ja z zarządem klubu ustaliłem, że muszę wygrać Ligę Mistrzów i to jest nasz priorytet, a nie Liga La Liga. Co prawda wyjście z grupy już mamy, natomiast fajnie by było zdobyć potrójną koronę w ogóle. Wiem, że jest to do zrobienia, ale wiecie jak jest, no na tym kanale różne rzeczy się dzieją, więc tutaj nie można wszystkiego przewidzieć. Dobra, taki składzik na Liverpool, to znaczy taki ja ustawiłem, bo zaraz się może jeszcze coś zmienić. Zmiana sterowania, manualne podania i strzały, ja pierdolę. Ej, dobra, tego jeszcze nie grali, nie? Na jeden z ważniejszych meczów to jest, y, gramy z Liverpoolem, to jest ostatni mecz fazy grupowej i gramy właśnie o pierwsze miejsce, dlatego wolałbym nie przegrać tego meczu, a dostałem utrudnienie i to straszne. Zaraz zmienię te sterowanie, zobaczycie jak to wygląda. Mam nadzieję, że nie zapomnę o nim jeszcze w drugim meczu, tylko je wyłączę. Nie, no to będzie mecz pokraczny, już to widzę. Spójrzcie, tutaj mamy pass support level, czyli wspomaganie podań na off i to jest już manualne podawanie. Tak samo strzały, manual, no i chuj no. Nie wiem, będziemy wypierdalać piłkę ciągle albo coś. Generalnie niektórzy właśnie tak grają, że manualnie cały czas. Da się to wyuczyć, ale jak się gra ciągle w-, ze wspomaganiem, no to widzicie. O, ja pierdolę, widzisz. Nawet niektórzy polecają właśnie grać full manual w tej gierce, bo sprawia większą radość, taki większą swobodę, lepszy gameplay. Ja próbowałem kiedyś szczerze, ale to nie dla mnie, wolę jednak ze wspomaganiem. Raphinha. Podania jeszcze jakoś wychodzą, ale gorzej będzie ze strzałem, a nawet do niego nie dojdzie. Oj, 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 dobra, teraz tylko tego nie zepsuć, Yamal! Ja pierdzielę, manualne strzały do wyjebania.
O, niestety, to będzie bramka. Od razu było widać, że gol. I świętej pamięci Diogo Jota strzela nam gola. No cóż tu więcej powiedzieć, no. Nie będę się na ten temat rozczulał. Szczerze, gówniany mecz. Nie spodziewałem się, że mi tutaj Liverpool bramę strzeli. No ja chyba nie strzelę, bo miałem i tak już taką super sytuację i nie udało mi się to. Yamal, Yamal, może indywidualnie wchodzi w pole karne. Yamal bardzo fajnie i teraz strzał! Ale piękny strzał! Lepiej mi to wyszło niż jakbym z asystą grał chyba. Ale niestety bez bramki, więc może jeszcze Raphinha. Dobrze! Dobij Yamal! Ale broni to co jest? Jaka akcja dobra to była. Ale ładnie Yamal i Florian Wirtz. A, no tak, zapomniałem. <laughs> O, o ty! Patafianie jebany. A taki rozpędzony Raphinha i co, nawet kartki za to nie będzie? Ty, ale to jest dobra sytuacja dla Rafinhi, wręcz idealna. Ile to jest metrów? trzydzieści. Kurde, trochę daleko, ale spróbujemy. No nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. Za mocno chyba. O, jednak dobrze, tylko je nie dokręcił, fucking. Niewiele czasu do końca, potrzeba jakichś zmian, no i chyba wiadomo kogo wstawię, bo wiadomo, że Robercika, do tego jeszcze Dani Olmo, może Ferran, Kundę zmienimy. Ej, on ma taką słabą formę, ja mu dałem grać. I Gerard Martin. No, ostatnia akcja chyba. Jest Ferran, jest Robert. Robert Lewandowski! Kurwa. Zapomniałem znowu! Ja pierdzielę, no. <laughs> Jezu, jak ja tą gałkę miałem, że na aut poleciało, o Jezu. No i koniec, przegraliśmy i ja pierdzielę, no. Nie mam słów, mamy drugie miejsce chyba w grupie. Co za gówno. No utrudnił mi, utrudnił mi ten challenge, oczywiście, że tak. Może gdybym nie grał manualnie, to bym wcale nie musiał teraz drugiego miejsca mieć. No a jest niestety, tutaj Benfica i Rangers to w ogóle żaden tutaj przeciwnik, bo daleko im odjechaliśmy. Tak naprawdę to dwa winy i byśmy byli na tym drugim miejscu. No ale punktowaliśmy, punktowaliśmy i co? I gówno z tego mamy, bo i tak drugie miejsce, żenada. Ja pierdzielę, no. Jestem zawiedziony. Ale zobaczmy sobie, jak wyglądają pozostałe grupy. Bournemouth i Sporting przechodzą dalej. No ale to akurat gówniana grupa była. Bayern i Feyenoord, Real City, Fiorentina, Arsenal. Fiorentina zaskoczyła. Atletico Madryt odpada do Ligi Europy. Tutaj P S G Totki, Bayern Napoli, Kopenhaga, Anderlecht. Słuchajcie, możemy trafić na Bournemouth, Bayern, Real, Fiorentinę, P S G, Bayern, Kopenhagę. Ja zgaduję, że to będzie albo Kopenhaga, albo Bournemouth. I szczerze, chyba Bournemouth. Dobra, zobaczmy, kto z kim gra w Lidze Mistrzów. Mam nadzieję, że nikt dobry, no bo Liverpool nas zrobił. No co prawda, no kurde, no. No nie fart, trochę nie fart, ale co zrobisz? O ja pierdolę.
<laughs> Dlaczego? A z kim bym grał? Z Feyenoordem. No pewnie, że tak. Jebany Liverpool, jebać. Dobra, teraz mamy meczyk z Gironą. Chciałbym przeskipować, ale może będzie mecz pod presją, losowa pozycja dla zawodnika pierwszego składu. No właśnie, ja ostatnio skipowałem taki meczyk, natomiast w komentarzu tutaj kolega dobrze napisał, że możliwe, że nie wiadomo, czy bot sam nie zamienia nam tego składu i czy to w ogóle ma sens, więc ja powinienem grać takie coś. Po części się z nim zgadzam. To jest y, troszeczkę content właśnie dla widza, żebyśmy grali takie coś, więc zagramy sobie ten mecz. Więc losujemy numerek i zobaczymy, jaki piłkarz z którym będzie zamieniony. Uwaga! Znowu bramkarz! No jakim cudem, ej? Za każdym razem jak miałem ten challenge, to się bramkarz losował. No dobra, czyli gramy bez bramkarza i teraz pytanie za kogo? Kto będzie tym bramkarzem? Dziewiątka to chyba może być Florian Wirtz albo Raphinha. Zobaczmy Diogo Costa. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raphinha na bramę i Diogo Costa jest aktualnie lewym skrzydłowym. No to będzie zabawnie. Mam nadzieję, że nie przegramy tego meczu, bo byłoby mi bardzo smutno i będzie zabawnie. Mamy bramkarza, który, no nie ukrywam, bo przez Rafinhę zawsze przechodziła większość e, akcji, sytuacji, więc teraz będzie rozgrywał to nasz bramkarz piękny, Diogo Costa. Akurat szkoda, że nie wystawiłem Szczęsnego, to by Szczęsny tam biegał, ale Szczęsny już miał szansę się wykazać, no i niestety zjebał mi meczyk. Zobaczymy tym razem jak Diogo Costa. O, ej, zapomniałem. Ja już na manualu nie muszę grać. Ustawiamy sobie tutaj normalnie asystę i elegancko. Kurwa, ale mi smutno, że przejebałem ten mecz z Liverpoolem. Przez to z Bayernem gram. No muszę wygrać z Bayernem. Jak to brzmi w ogóle? Jest to do zrobienia, oczywiście, że tak. No ale widzicie, że, że mam ciężary z tymi mocniejszymi ekipami. Zdecydowanie z Realem Madryt, z Liverpoolem teraz przegrałem. No nie jest lekko. Yamal z dystansu! Wow! Co za gol! No i kozacko! W końcu Yamal, Yamal, przebudzenie. <laughs> To znaczy mam nadzieję, że to było właśnie przebudzenie, a życzę mu, żeby hat-tricka strzelił. Właśnie z takich bramek od słupka. Możliwe, że to było okno, chociaż tak nie wiem do końca. Ale no wracając do tego smutku w Lidze Mistrzów, wiem jak możecie mnie pocieszyć i możecie mnie pocieszyć łapką w górę. Już zostawiłeś? No i widzisz i zajebiście. Dobra, Diogo Costa wbija w pole karne, kiwka. O, ej, karny! Diogo Costa karnego nam wywalczył! <laughs> O, wiecie co? Ja mu chyba nawet dam strzelać. Albo Yamalowi. Nie, dobra, przepraszam. Dajemy strzelać. O kurna, Robert dziewięćdziesiąt pięć ma. Yamal strzela karnego. Dlaczego? Już odpowiadam. Ponieważ Yamal ma super formę, strzelił bramę teraz. Dobrze by było, jakby strzelił tego karnego, będzie miał dwie bramki i może dostanie super upgrade. Tego mu życzymy. Także druga brama. Pięknie, brawo Yamal. Super mu to idzie na razie. Szczerze nie mam pojęcia, czy to strzelanie bramek, czy wpływ meczu ma jakiś wpływ właśnie na, na to, że on pozyskuje statystyki, czy coś. Nie wiem, ale daję mu ciągle grać, nie zmieniam go i mam nadzieję, że to ma wpływ taki, że jeżeli gra, to jego overall i statystyki rosną, a nawet jak strzela bramę, to też rosną. Mam nadzieję, że to tak właśnie działa.
O Jezu, co to za piła wybita i gol niestety. Ale Raphinha jak ładnie się rzucił. Nie no, tutaj oddana bramka w ogóle, oddana piłka, Araujo. No robił co mógł, tak szczerze, ale akurat piłka spadła idealnie pod nogę przeciwnika. Gavi z dystansu, Gavi, no i, i <laughs> te strzały z dystansu są takie gówniane. Koniec pierwszej połowy, na razie jest spoko. Dobra, robimy jakąś zmianę, może za Roberta Gyökeres. Tym razem to niech on, niech Wiktor wejdzie z ławki i coś zrobi. Oj, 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 jak to rozegrali, co jest? Wyremisowali to, dwa do dwóch robią mi Mołdawie. Oni mi Mołdowie, miso chuj. Gabriel miso chuj? Mi, mise, mise chuj. O ja pierdolę, no to niezły gol. Też prawda jest taka, że nie mamy bramkarza, ale w sumie tutaj te bramki są na razie takie, że chyba nawet zwykły bramkarz by tego nie wyjął, tak mi się wydaje. Jeszcze coś bym zmienił. Yamal ma strasznie mało już staminy, może bym... Ej, a Florian Wirtz na prawym skrzydle osiemdziesiąt cztery? Kurda, nie zdążyłem zmienić. Ej, to Florian Wirtz nawet całkiem niezłym skrzydłowym by tutaj był. Można go zmieniać tak czasami. Ej, spalony, spalony, kolego, <laughs> kolego, nie, proszę, proszę nie rób mi tego. Ja pierdolę, no. Jak nie ma spalonego, no, jak to się dzieje, proszę. Dobra, wchodzi Gittens, ale my przegrywamy, właśnie nam zrobili Mołdawię. Powiedz mi, jak tutaj nie ma spalonego niby? No był, zaraz to sprawdzimy. Dobra, tutaj jest chyba moment podania. No nie wierzę, zobacz jaka linia spalonego, nie ma spalonego, no zesram się chyba. Ja pierdolę, no kto to, Kunde? Przegrywamy mecz i stracimy punkty, najprawdopodobniej. Ja lecę full atak, nie ma na co czekać. Gavi, ale gówno! <laughs> Co ty robisz, debilu? O mój Boże, co oni robią? Co oni robią? O, co? O, no! Dobrze wybita piłka, dawaj kontra! Proszę, proszę, proszę. Tam już jest Diogo Costa, ale w ogóle nie ma sił. Jest Gyökeres. Świetna piłka! Nie, gówniana, za mocna. Ile czasu doda sędzia? Proszę, z pięć minut chociaż. Proszę, trzy minuty. Dobra, szybko. Jest jeszcze chwila. Dawaj, Balde, dawaj, Balde. Co ja mam z tą piłką zrobić? Tutaj zagramy, okej, elegancko. Patrz jak wychodzi Araujo! Nie! Fucking! Co jest grane? Mołdawię nam zrobiła Girona. Dwie porażki dzisiaj. To w tej serii bardzo często chyba się nie zdarza. Nie, no to jest... Nie, nie wiem. Nie wiem jak to wytłumaczyć, nie wiem jak to wyjaśnić. No co, no jesteśmy dziadami. Jesteśmy po prostu dziadami. Kurwa. <laughs> Real przegrał cztery jeden.
A to w sumie humor już gituwa, już mi się poprawił humor. Co tam sąsiedzie? Wiadomo, ja jestem takim typowym Januszem, jak Realowi źle idzie, to, to w sumie wyjebane, no. Zobaczmy, jak wygląda tabela. Do Realu Madryt cały czas osiem punktów, ale skumajcie to. No, Real Madryt grał akurat z Walencją, więc tutaj Walencja nam na pięć punktów. Wygląda na to, że z Walencją będziemy mocno walczyć, a nie wiem, czy, czy przypadkiem Walencja nie biła się o spadek w ogóle w poprzednim sezonie. Nie pamiętam, jak to było, ale na pewno ona nie była tak wysoko. Także naprawdę niesamowicie sobie radzą, ale skumajcie, ile byśmy byli teraz punktów nad Realem, gdybyśmy wygrali ten mecz. No ale nie ma co gdybać, nie ma co gdybać. Niestety kończymy dzisiejszy odcinek porażką. W następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy mieli już właśnie okienko transferowe, więc możecie jeszcze pisać pod tym odcinkiem, czy sprzedajemy tego Roberta, czy nie sprzedajemy. Ja myślę, że chyba trzeba by będzie go sprzedać. No i właśnie nie wiem, czy kupujemy jakiegoś Sesko, czy kupujemy tego Izaka. Ja bym kupił tego Izaka, ja bym go kupił, no. Ja, ja mam Zika na jego punkcie, ja bym go kupił. Ale słucham waszych rad, dlatego nie bój się udzielać w komentarzu. Bardzo lubię, jak bierzecie aktywny udział w serii, także zapraszam do sekcji komentarzy i widzimy się na premierze następnego odcinka. Siema!